Coś mi się przypomniało. Ale już nie będę nic gadał, bo to już mam do
Jerzyk.
Co? Gdzie?
Jerzyk tam był.
Jerzyk śpi z nami, tak?
Może z wami, ja dziękuję.
Kamera się zwierząt.
Zdjęcie do mojej kolekcji.
Co jest Andrzej, kurde?
Kręci. Pozdrawiam mamę i tatę. Pozdrawiam mamę.
Cześć, mam na imię Artur, mam 24 lata, zamierzam wygrać ten teleturniej. Pozdrawiam wszystkich z Gliwic.
Na pewno.
Pozdrawiam również... Co to jest? Whatever. Jezus. Jezus. Zostajemy tu do jutra jeszcze? Dobra.
Potem idziemy na weekend.
Last minute Egipt. Słuchajcie, Egipt. Indie, Goa.
Potem tygodnie do Indii.
Ludzie,
No, ci są najfajniejsi.
Ej, za 2,7 to nie jest źle.
Jakie widoki miałam przed drzwiami do łazienki.
Ciącio.
Najlepiej, ale
Inclusive,
Wylazło takie pierdoły
No,
żeby alkohol był bez końca.
coś.
tak, na werandzie stoły, tak?
To w obiekty stoją?
A co, katka się zwierząt, nie?
Kasia, nie pojechałabyś ze mną do Indii?
Spacer na zamek trzeba przefilmować.
Nastukalibyśmy się i byśmy w turbanie, kurde, chodzili potem, nie?
Bez stukania nie ma ludzi.
I wiesz, i byśmy słonie tresowali na odległość. Aport! A Kasia by zarwała tygrysa bengalskiego. No ta chyba za ogon, nie?
Tylko który?